Alog. Siema, siema, cześć i czołem, ja jestem Misterio i witam was w drugim audiologu. Dzisiaj krótko i zwięźle. To jest tak. Jeśli, jak niektórzy wiedzą, a niektórzy nie wiedzą, na 50 widzów robię konkurs do wygrania gra, a później powiem jaka. Znaczy, jak już będę ogłaszał konkurs. I chodzi tu o to, tematyka konkursu sam sobie wybiorę, zdradzę wam też później, znaczy no, <laughs> kurde, znowu jak będę ogłaszał konkurs, ale chciałbym, żebyście tak dali łapkę w górę dla tego filmiku, jeśli chcecie, żeby pracą na konkurs było coś w Minecrafcie, i łapkę w dół, jeśli chcecie, żeby było to, dobra, teraz wam powiem, albo grafika, albo intro do którejś z moich serii, nieważne której. I tak, i to by było na tyle z rzeczy konkursowych, także łapka w górę Minecraft, łapka w dół intro lub grafika. I kolejna rzecz. Właśnie dzisiaj, a dzisiaj jest sobota, kupiłem sobie Battlefielda trzeciego, także w niedługim czasie ukażą się na moim kanale materiały z tej oto gry. Najczęściej z multiplayera, może także koopa. Koopa z Badetem. To okej. To by było właśnie na tyle. No nie wiem. Chyba tyle. Dziękuję właśnie za wszystkie subskrypcje, które mi daliście. Mam nadzieję, że lubicie mnie oglądać. Także takie jeszcze raz przypominam, łapka w górę to Minecraft dla konkursu, łapka w dół to jest intro lub grafika. Także to by było na tyle. Na razie, cześć.